Elo. Słuchajcie, w tym tygodniu no nie ma nic ciekawego, no skończyły się premie. Jednakże to nie jest najważniejsze, czy jakiś darmowy hajs jest, bo niestety też nie ma. W tym tygodniu niestety jest taki trochę nudnawy, bym powiedzieć. Jednakże ma parę plusów. E, Jednym z tych plusów oczywiście, no to taki w sumie najważniejszy, no to mamy premię na bunkier. Co prawda pięćdziesiąt procent tylko, no ale to, to zawsze coś. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ten tydzień trwa do czternastego grudnia. Tak, dokładnie ten tydzień trwa do czternastego grudnia. Czyli mamy bardzo długi tydzień w G T A. To się nie zdarza zbyt często, że tak dzieje się. A wydarzyło się to z jednego oczywistego powodu. Mianowicie letnie D L C. Tak, dokładnie, tak jak można było przewidzieć, letnie D L C pojawi się tak jak zawsze. W sumie przez pięć lat, jak tak oglądałem nawet historię, to zawsze pojawiało się w drugim tygodniu grudnia, zazwyczaj koło połowy. Zawsze jest to wtorek, bo zawsze Rockstar robi update'y wtorek. Więc ten tydzień kończy się właśnie czternastego grudnia. Znaczy no, wiadomo, no tam do godziny pewno koło dziesiątej czy tam piętnastej, zależy jak update oni po prostu wrzucą. No i prawdopodobnie będzie wiadomo, live'ik, y, z premiery tego D L C. Co oczywiście wiemy na temat, y, tego letniego D L C, bo powiem szczerze, że nagrywam to sobie w czwartek. No Rockstar nie rzucił żadnego trailera, Rockstar nic nie dał. Nawet nie mamy informacji w sumie na Newswire, że coś będzie, ale jako że jutro jest piątek, to prawdopodobnie już coś napiszę, no bo pojawi się pewno, tak strzelam, że siódmego grudnia pewno dadzą do Red Deada już update jakiś sobie wrzucą, więc wydaje mi się, że w piątek już coś ogłoszą. Ale no w ten moment w czwartek nie ogłosili zupełnie nic. Nic nie zostało napisane w artykule na temat nowego D L C. Yy, więc no, ale spodziewam się, że jutro coś już na pewno będzie, czyli w sumie jak leci ten film, no to już coś jest. Mm, Co na ten moment w ogóle wiemy na temat letniego D L C? W sumie oficjalna wiadomość od Rockstara brzmi taka, że będziemy mieli legalny biznes i będziemy pomagali naszemu staremu, znaczy w cudzysłowie oczywiście legalny biznes i będziemy pomagali naszemu staremu znajomemu. I że w sumie dowiemy się wkrótce nowych rzeczy. No jednakże tutaj właśnie jeden z użytkowników na forum G T A. Po prostu napisał, co szczerze ma się pojawić na ten moment, co na ten moment jest wiadome. Wiadome będą, że powrócą misje takie jak kontrakty, co były w Los Santos Tuners. Ciekawe, ile ich będzie, ale pewno będzie więcej takich kontraktów. Będzie nowa muzyczka. Tak, ma się pojawić też doktor Dre. On się już pojawił w Cayo Perico. Na samym początku przyjechał i potem odjechał, bo tam miał jakiś problem, że ukradli mu album. No, być może on też będzie, może on jest właśnie tą osobą, która powraca jako nasz stary znajomy. Co prawda, no, nasza postać z nim nawet nie przybija piony, ale no, to wiem, może właśnie o niego po prostu chodzi. Być może właśnie to, właśnie jego grupa po prostu może być tymi głównymi osobami, którym będziemy właśnie pomagać, nie? I właściwie w sumie to, to tyle, nie? No, no nie, nic po prostu nie wiadomo na ten moment i to jest... W taki sposób to po prostu wygląda. Nie wygląda to za ciekawie. No ale zobaczymy oczywiście w czasie, prawdopodobnie w piątek już coś wrzucą, tak przynajmniej myślę, jak nie w piątek, no to ja nie wiem, kiedy oni dadzą ten update do Red Deada. Tak bez zapowiedzi wrzucą, tak to trochę będzie niepodobne, ale dlatego uważam, że na sto procent coś dadzą. I cóż, jeszcze dodatkowo mogę powiedzieć, że niby roboczo nazwali to D L C Fixers. Ale to, to nic zupełnie nie mówi, bo to jest, wiecie, taka nazwa, żeby pracują nad czymś, co nie ma nazwy, to nazwali po prostu sobie tak, żeby wiadomo było mm, jakaś nazwa, że nad czymś robią, o. Ale nic zupełnie nie ma, nie? No i cóż, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.